Nie zostałem na nie.
Gość biegnie? Nie, to czołg jedzie.
Co ten zrobił?
Ja Co to było? Co to było? Kątem oka widziałem jakiś latający pojazd.
Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z W W trzy i tak, najwidoczniej ten pojazd najadł się troszkę za dużo grochówki, bo wyleciał w powietrze naprawdę z dosyć dużym przytupem. Moi drodzy, dzisiejszy materiał będzie odrobinę inny. Grając na streamach i ogólnie gdzieś tam będąc w internecie, czasem kiedy rozmawiamy, bardzo wiele osób z was pyta się mnie przede wszystkim, czy warto wrócić do W W trzy po tak długim okresie od premiery Early Accessów, po tych różnych patchach, po tym materiale odnośnie ostatniego półrocza w W W trzy, co się pozmieniało, do którego odnośnik macie gdzieś w opisie. Natomiast dzisiaj chciałem, abyście wy, jako użytkownicy W W trzy, jako gracze, wypowiedzieli się i wystawili taką właśnie oto laurkę W W trzy, tak abym ja później mógł ten film pokazywać osobom, które po prostu się zastanawiają albo które zadają sobie pytanie, czy grę warto kupić. Także teraz mam do Was wielką, wielką prośbę, aby naprawdę zasięgi dopisały przy tym materiale. Zostawcie pod nim w tym momencie łapkę w górę i najważniejsza rzecz. Napiszcie po prostu w komentarzach, co sądzicie o grze, wystawiając jej jakąś opinię po tym półroczu, jeżeli gracie bardzo długo, jeżeli gracie troszkę mniej, to już zależy tylko od Was. Jednak najpierw komentarz poprzedźcie sformułowaniem pozytywne, negatywne albo neutralne. Myślę, że taki nagłówek przed samą waszą recenzją, opisem, czy warto, nie warto, albo czy nie wiecie, czy warto, powinien też dać do zrozumienia czytelnikom, którzy będą was czytać i zbierać opinie na temat samej rozgrywki, co tak naprawdę myśli o tej grze społeczność, większa społeczność, a nie tylko jedna osoba w mojej postaci. Reszta natomiast materiału to, słuchajcie, zgrany gameplay z dwóch bądź też trzech map, który graliśmy z Jarokami na Twitchu, tak abyście też mogli bez żadnego zbędnego mojego komentarza zobaczyć, jak ogólnie się strzela i jak gra wygląda teraz w porównaniu do chociażby początków. Także moi drodzy, bardzo serdecznie zachęcam do przede wszystkim zostawienia komentarza pozytywnego, negatywnego bądź też mieszanego, o zostawienie łapki w górę, no i bawcie się dobrze, oglądajcie, piszcie, zróbmy z tego materiału taki jeden ogólny przewodnik dla wszystkich niezdecydowanych i poszukujących jakichkolwiek informacji na temat tego, w jakim stadium aktualnie W W trzy się znajduje.
Nie kłaniam się. Ja pierdzielę, ta gra mnie kara.
Enemy airstrike fast approaching. Our U A V is online over the
No co się tam dzieje?
Może ktoś zniszczyć te pojazdy jakoś?
area.
Staram się. <laughs>
Wykupiłem, no była załadowana, no to jak to, kurde, strzelam niezaładowaną amunicją?
Kto się tam tak leżał? Impi, o! Cały składzik!
Dobra, weź.
Our U A V is online over the area.
Enemies have overrun the Charlie area. Our U A V is online over the area.
<laughs>
Super zabawa.
Pam, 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 pa, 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 pa.
Ekstra sprawa.
Jak tam moje fajerwerki, Jacek?
Our U A V is online
Fajne?
Cześć, Heidi.
over the area.
Nie, nie, teraz mnie wysadził jakimś kurwa kwadrokopterem.
Co tam się dzieje, chłopaki?
Our units are taking hold of Objective Charlie one.
Kurde, widzę, że są blisko ze sobą.
Bułka z gównem.
E, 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 e.
Friendly airstrike incoming.
O.
A może ty byś coś powiedziała? Stanęła w obronie kolegi.
Nie.
<laughs>
I na przykład by powiedziała, no i co z tego, że jest gównem?
Area Bravo is under our control. Our units are taking hold of Objective Alpha two.
To si.
Objective Charlie two.
O nie. O, o, jedzie, jedzie, jedzie. O, dostałem. Take your mama.
No co ty się tu pchasz?
Jedź, jedz.
Our units are taking hold of Objective
Co jest?
Do spania.
Charlie one.
Mnie jedz.
Enemy
Nie, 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 nie.
Zakupowałem ekwipunek, czy nie?
Nie. O matko boska.
Trafiłem! Kurwa,
To nie.
Nie mam!
Objective Charlie one is under attack.
Fuck.
kurde, nie, co to było?
Impała, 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 impała.
A poczynki.
Ej, no nie mogę się z tą
Kromka.
<laughs>
świnią! No chłop tam się zabawę przegrał.
Objective Charlie one is under attack. Friendly airstrike incoming.
Raz, no widzisz?
Be advised, our artillery is commencing
No autem.
O, kurwa,
fire.
Ała!
wjechałem.
Our U A V is online over the area.
Kto taki ulany przede mną biegnie i nie zginie?
To ja.
To nie ja.
A, a ja dostaję, no co to ma być?
<laughs>
Objective Charlie one is under attack.
Żywotar.
Our units are taking hold of Objective Alpha two.
A dwa na górce. Na skałach.
Enemies have overrun the Bravo area.
Dobra, nie żyje, nie żyje. To są lotnika.
Be advised, enemy offensive drone spotted in your A O.
Spodnie.
Lotnika!
Our U A V is online over the area.
Świeci się jak...
Ja pierdzielę.
What the fuck, jakie ty masz gacie?
No co, normalne gacie.
No nie? Wieśniak, wstyd się z nim pokazać.
Obrzydliwe. Jezu.
Enemies have
O nie,
Ej!
overrun the Charlie area.
nie, nie.
To ja.
Our U A V is online over the area.
Jakie trole. Dobra, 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 zginął, zginął, zginął jeden.
Ała, ała, plecy!
Ktoś mnie, to mnie zastrzelił.
Enemy radars are being jammed.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu jest pojazd, oni się tam respią.
Mu.
Ale na pewno? Łysiu.
No nie, bo czasami przychodzą koledzy, ale akurat nikogo nie ma.
Enemy artillery fire incoming.
Już tam chyba nic nie ma w tym pojeździe.
Odwróćmy.
Ale leje.
Ojo, ała, ała.
Pokaż, pokaż.
<laughs>
Wyglądasz jak wędkarz.
Objective Alpha two is under attack.
Kurde, ja gram jakimś skarem, bydlakiem takim wielkim, nie?
Objective Charlie one is under attack.
Yeah.
Śmierdzielem.
Area Charlie is under our control.
Jaki rozmarzony głos, kurde, co tu się dzieje w ogóle?
Się tak na was skupiam, że nikogo innego nie potrafię zabić.
Our U A V is online over the area.
Nas też nie potrafi zabić.
No wiem, dlatego nic nie zabijam.
<laughs>
I oczywiście to nasza wina jest.
Offensive drone is ready for deployment.
Jacek, uważaj, wchod dołem.
Our U A V is online over the area.
Jeszcze, żebym amunicję dawał.
No nie gadaj, no nie gadaj. Tak nie będzie.
Our U A V is online over the area.
Jak mnie tutaj tyrają po prostu niemiłosiernie, to jest coś straszne.
Au!
O, impałka dostała.
Fuck.
No co za...
<laughs> Umiesz tak? Okej. Patrz. Po co się nam wstrze... O Jezu, tu jest gość.
Offensive drone is ready for deployment.
Czekaj, bo jakiś odpad mi przyszedł na
I tak, tak wcelowana byłaś i
O, chyba umrę.
czat.
się nie dało.
Objective Alpha one is under attack.
Oj, zos... Ajajaj.
Na A dwa, na, na A jeden, na A
Jakubie,
Our units are taking hold of
jeden z powrotem są.
oznaczaj. A czemu A jeden?
Objective Alpha two.
Aha, no dobra, to A dwa.
Bo tam jest
Fucky.
Jest już w
pancernik.
Nie,
połowie drogi.
nie, bo nam weszli, bo nam weszli na, na A jeden.
Korańce do, do mnie strzelają.
Our U A V is online over the area.
Bo przyjadę samochodem.
Objective Charlie two is under attack. Our units are taking hold of Objective Alpha two.
Uwaga, spuszczę na C dwa. Uwaga.
Jezu, znowu?
Friendly airstrike incoming.
A co tam spuszczasz?
Yy, rakiety.
Rakiety. Dużo tych rakiet będzie.
Już do mnie strzela.
Objective Alpha one is under attack.
Ach.
Będę ze stu metrów, patrz.
O, siadło.
Trafiłeś coś? Dwóch.
Dwóch.
Enemies have overrun the Charlie area.
A jeden nam z powrotem przejmują.
Biedę, bieg do ciebie, Jakubie.
Ale na C dwa dalej są.
Our U A V is online over the area. Our units are taking hold of Objective Alpha one.
Jest na wzgórzu za garażami.
Enemy U A V overhead.
Dobra, dostał, dostał, dostał.
To nieźle hadzik w sumie. Całkiem przyjemnie, tylko na tej mapie się odnaleźć nie mogę.
B dwa nam przejmują całkowicie.
Gdzie mogą być?
Jest, jest, jest tu gdzieś.
Gdzie? W oknie?
Area Bravo is under our
Tak?
Był.
control.
Dostał? Jeszcze dalej siedzi.
Enemies have overrun the Bravo area.
Na prawo przebieg.
Our units are taking hold of Objective Bravo two.
Mam jednego.
Objective Charlie one is under attack.
Nie wiem, to tylko jeden był na tym B jeden? Coś się tu dzieje.
Our U A V online over the
Aj! Jeszcze
Zabili cię?
area.
ktoś. Mhm.
To na mnie.
Sam.
Wow.
Our units are taking hold of Objective Bravo one. Enemy radars are being jammed.
Przejmujemy to.
Śmigo.
Dobra, dostał jeszcze jeden.
Dobra, już się wbijamy, przejmujemy.
Be advised, enemy offensive drone spotted in your A O.
B jeden jest przejmowany, no.
Enemies have overrun the Charlie area.
To nie był swój.
Nice, nice.
Osio.
<laughs> Co wy tam robicie?
Our units are taking hold of
Esparolas?
No.
Objective Alpha two.
Oddech, kurde, naszego wroga.
Enemy artillery fire incoming.
Get your shit together.
Kim
Objective
Bardzo ładnie.
jesteśmy?
Alpha one is under attack.
Beton toptamy kromka.
Jesteśmy zwycięzcą.
Enemy U A V overhead.
Mi.
Enemy tank spotted in your area.
Trafiłem śmigłowiec siedemdziesiąt pięć.
Jest przeciwnik.
Objective Bravo.
Oj, dużo ich jest, dużo ich jest.
Dobra, się zrespiłem, kurde.
Dobra, leży. To co, C dwa, tak?
No, ja tam C jeden zaznaczyłem, ale
Online over the area.
Ale dostałam bułę.
Jaki zezol.
strasznie ich idzie dużo.
Our units are taking hold of Objective Charlie one.
Oj, trzech na wzgórzu, trzech na wzgórzu. Chodźcie na A dwa.
Snajper już znowu stoi. C jeden.
Taking hold of Objective Charlie two.
Już, już.
W garażu gdzieś.
W budynku go macie?
Tak. Na czerwonym.
Na dole, na dole są.
Our U A V is online over the area.
Kuźwa, jeszcze gdzieś z prawej. Ja spuszczę na to C jeden tutaj. Spieprzajcie. Generalnie do budynku się schowajcie.
O rany boskie.
Enemy airstrike.
O, o!
Uuu.
Impała
Nie ma gdzie
No.
dostała.
uciec, no bo...
Łosiu, trafiłeś sam siebie ze snajpy, czy...
Co teraz powiesz na to?
Commencing fire. Objective Charlie two is under attack.
Nic, bo Łosiu jest po prostu niereformowalny.
Kromka się, Kromka się rumieni teraz, Kromka już on kolega, nie?
Ojo.
Zawstydził się, kurde. Jak bułka
Jezus Maria, co się tu stało?
Our units are commencing fire.
paryska.
Ale sieka.
Our U A V is online over the area.
A nie, nie, nie.
Objective Charlie two is under attack.
Macie to C jeden? Mamy to C jeden?